Cześć, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na wrażenia z jazdy i prezentację bardzo ciekawej Skody Fabii w wersji Monte Carlo. Jak widzicie, samochód różni się zdecydowanie od flotowych wersji, których pełno na naszych drogach. Opublikowałem niedawno test przyspieszenia, w którym pokazałem Wam również cenę tego prasowego egzemplarza. Przeraziła Was ona, ale pamiętajcie, że jest to maksymalnie doposażona m.in. w LEDy i w inne dodatki jak panorama czy masa innych ulepszeń, które poznacie w teście, wersja na tak zwanym full wypasie. Co chyba widać, prawda? Czerwony kolor w połączeniu z czarnymi akcentami robi robotę. Co prawda przydałaby się tu mocniejsza jednostka, jak choćby w poprzedniej generacji 1.4 TSI o mocy 180 koni. No niestety, w przypadku obecnej generacji mamy tu tylko 1.0 TSI o mocy 110 koni sprzęgnięte z DSG 7, czyli 7-stopniowym automatem dwusprzęgłowym. I jeszcze popatrzmy sobie na bardzo ładnie wyglądającą Fabię z dalszej perspektywy. W każdym z testów staram się Wam pokazać opony, felgi, hamulce. Nie może tego zabraknąć w przypadku Fabii Monte Carlo. 215 35 ZR18 Conti Sport Contact piątki. Hamulce oczywiście przednie wentylowane, jak w każdym współczesnym aucie. Z tyłu już niewentylowane. Widzicie model opony, rozmiar bez zmian, to nie BMW. Z przodu i z tyłu mamy ten sam rozmiar opon. Teraz zajrzymy do środka i skomentujemy wnętrze usportowionej Fabii. No niestety nie ma dramatu, ale do zalajkowania jeszcze trochę brakuje. Bez szału, jeśli chodzi o podłokietnik. Bardzo mi się natomiast podoba fotel, który ma wysokie podparcie dla nóg, pewnie trzyma ciało. Tu możemy zalajkować. Fotel kubełkowy, jak widzicie, zintegrowane zagłówki. Bez żadnej digitalizacji, klasyczne zegary, co mnie cieszy, bo ja lubię old school. Jeszcze nie mamy w Fabii cyfrowych zegarów. Wnętrze myślę, że w większości się spodoba. Panorama, jak widzicie, ogromna, bez żadnej belki, bez żadnego wspornika, także podoba mi się, doświetla kabinę. Za całokształt wystawiamy like. Teraz zajrzymy do tyłu, co tu się dzieje? No niestety, autko, wiadomo, tego segmentu nie oferuje dużej ilości miejsca z tyłu, jak jest wysoki kierowca. Tu natomiast mamy dwa porty USB, także lajkujemy. Niestety problemem jest brak nawiewów, za co będzie łapa w dół, kciuk w dół, bo w upale może być bardzo gorąco pasażerom jadącym z tyłu.
No i posłuchajcie tych obleśnych plaściurów. Tu mega dislike za to niestety. Muszę zdislajkować. Nie spodziewałem się, żeby było lepiej, no ale wiecie, wszystko sprawdzamy. Bagażnik natomiast jak na rozmiary tego autka zaskakuje. Oczywiście Simply Clevery skodowskie, czyli haczyki bardzo mocne, wytrzymają pewnie 10-kilogramową torbę. Duży bagażnik jak na wielkość auta, także like. I co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to fakt, że osoba nawet o wzroście 1,90 m nie rozbije sobie głowy przy otwartej klapie. A to dzisiaj rzadkość. No dobra, no to teraz pomówmy chwilę o różnicach. Co wyróżnia wersję Monte Carlo na tle zwykłej tak zwanej szarej flotówki? Między innymi duży spoiler dachowy, sportowe 18-calowe koła, splitter, różne akcenty, czarny sportowy grill, czarne lusterka. No nie sposób pomylić tą wersję z cywilną Fabią z podstawowym silnikiem. Za wygląd na pewno należy się kciuk w górę. Samochód raczej większości będzie się podobał. Jeśli myślisz inaczej, napisz w komentarzu swoje uwagi. Okej, no to sprawdźmy, jak to auto jeździ i porozmawiamy o różnicach, jakie są między tą Fabią Monte Carlo a Fabią, którą testowałem dla Was niedawno, a więc autem, które otwiera cennik o mocy 75 koni z wolno ssącym silnikiem. Jak się ma rajdówka do Fabii Entry Level? Odpalamy silnik i zobaczymy. Rajdówka, żeby było jasne. Ale nawiązania, jak już widzieliście, są. Kamera cofania nie rozczarowuje. Przyzwoity kąt. Wszystko jest ok. Kontrast, jasność, w nocy też daje radę. Nie jest to najlepsza kamera cofania, jaką widziałem, co nie ulega wątpliwości, biorąc pod uwagę, w jakim segmencie mamy Skodę Fabię i ile kosztuje podstawowe auto w podstawowej, bazowej wersji. Natomiast wiem, dlaczego Fabia jest sukcesorem, nie wiem jak to powiedzieć, może zwycięzcą pojedynku o auto miejskie, o mieszczucha. Dlaczego Skoda od tylu, tylu lat jest numerem 1 w Polsce? Dlatego, że nawet gdybym chciał, nawet gdybym był opłacony przez inny koncern, przez inną markę, żebym zhejtował, zjechał jak psa albo jak sukę Skodę, to nie umiałbym tego zrobić bez kompromitowania się przy tym. Zaraz rozwinę wątek, dlaczego tak jest, ale na razie pojedźmy kawałek.
Auto jest na 18-calowych felgach, dość odważnych felgach jak na miejskie auto. Opony mają niski profil, a mimo to, oczywiście tu mamy równą nawierzchnię, jest bardzo równa droga, przyjemnie się jedzie, ale mimo to, jak mamy nierówności, to byłem zdziwiony, że tak dobrze jeździ się w tym samochodzie po nierównościach. Początkowa reakcja była taka, kurczę, no na tym profilu to będzie niefajnie, niewygodnie, a przecież Fabia jest mieszczuchem, ma być wygodnie, ma być komfortowo. Nic bardziej mylnego. Pierwsze moje jazdy udowodniły mi, że zawieszenie jest tak zestrojone, że nawet na tych 18-calowych felgach i wyglądających jak naleśniki oponach, dalej mamy ten komfort. Oczywiście komfort na balonach będzie jeszcze większy, ale czy potrzebujemy aż takiego komfortu, gdy zyskujemy, zdecydowanie zyskujemy na fanie z jazdy, na radości z prowadzenia auta w zakrętach, na tym, jak auto się trzyma. Ten handling jest dużo, dużo fajniejszy, dużo bardziej bezpośredni, bo jednak szerszy, niższy kapeć to nam po prostu daje zawsze, no, że mamy lepszą kontrolę nad autem, gdy chcemy troszeczkę żywiej i dynamiczniej pojechać. To jeśli chodzi o zawieszenie i opony i ten profil opony. Nie musicie się obawiać, nie będzie bardzo twardo, nie będzie nawet twardo, to jest kompromis między zawieszeniem bardzo wygodnym, a już takim, które odczuwamy, jak choćby właśnie w aucie, nie wiem, jak w Seacie Leonie Cupra, którego testowałem i w zawieszeniu komfortowym. Tam już czuć, że te dziewiętnastki są i czuć, że opona jest no, wyraźnie twardsza. No, zawieszenie jest twardsze, ale mówimy o zupełnie innych mocach, zupełnie innych autach. To tylko taki przykład, żebyście wiedzieli, o co chodzi. W samochodzie jest cicho. Mimo tego, że mamy bardzo duży kawał szkła nad nami, odsłonięta jest roletka, co widać, bo się fragment chyba łapie w kadrze. Przy 120 na godzinę jest w miarę jeszcze komfortowo i można bez problemu, dzięki temu, że mamy tu 7-stopniowe DSG, jechać. I to jest właśnie ta różnica największa względem Fabii za około 50 tysięcy, którą dla Was niedawno testowałem. Gdzieś tam podlinkuję Wam w czasie tego testu tamten film. Ten silnik wolnossący, który miał 75 koni, sprawiał, że musieliśmy kręcić go bardzo wysoko. Zdaje się, o ile pamiętam, było tam tylko 5 biegów i na ostatnim piątym biegu obroty były koszmarnie wysokie na ekspresowej drodze czy na autostradzie. No i tu na przykład but do oporu, żadnego problemu z utrzymaniem linii, toru jazdy, nic. Auto wykonuje dokładnie to, co mu powiemy, to co mu zadamy rękami. Przesiadamy oczywiście, jak zrobimy przy prędkości, no, dosyć wysokiej, takie lekkie ruchy lewo-prawo, to czuć, jak zawieszenie jest sprężyste, jak jest mięciutkie. Mimo tych niskich opon, niskiego profilu opony, cały czas czujemy, że mamy tu miejskie, komfortowe auto i to jest fajne. I właśnie wracając do tamtej Fabii, tam mnie dobijało to, że przy prędkości 130-140 na godzinę, obroty 4-4,5 tysiąca obrotów na tym ostatnim piątym biegu, huk potworny i powiedziałem w podsumowaniu, że tamta Fabia byłaby świetnym autem dla kogoś, kto zaczyna przygodę z motoryzacją, ale nie widziałem jej jako auto całoroczne w znaczeniu jako jedno auto w rodzinie na cały rok. Jak ktoś chce mieć jeden samochód i jeździć nim i po mieście, i wjechać w Polskę, czy czasem w Europę. No nie, z tamtym silnikiem nie widziałem jej w trasach, w dalszych wypadach. Z tym już tak, dlatego że mamy tutaj ten przelicznik, współczynnik masy do mocy 1, 10 do 1. Masy mamy 10, mocy mamy 1, bo mamy 110 koni i 110 kg, 1100 kg, sorry, trzeba dłużej spać. 110 koni, 1100 kg. Także jak widzicie jest 10 do 1, na 10 kg przypada jeden koń mechaniczny i to wystarcza, żeby w tym aucie nie czuć się jak zawali droga. Mało tego, nie tylko nie czuć się jak zawali droga, żeby właśnie wcisnąć pedał gazu. DSG radzi sobie fajnie, nie mam tu krytycznych uwag odnośnie tej skrzyni. Wyeliminowane zostało to, co mnie tak denerwowało, jak testowałem dla Was z manualnymi skrzyniami silnik, ten sam silnik 1.0 TSI, trzycylindrową doładowaną jednostkę. W manualnej skrzyni zawsze był ten problem na pierwszym biegu, że on słabł, ten samochód słabł, na tyle był ciężko było mu na dole, że nie mogłem wrzucić za wcześnie drugiego biegu. Ruszałem na jedynce, musiałem go pociągnąć tam do tych około 20 na godzinę, żeby wrzucić dwójkę, bo jak zrobiłem to wcześniej, to było taka czkawka. Ja wam o tym mówiłem. To mnie zawsze denerwowało, czego już nie było w silniku wolnossącym. Być może z powodu tego, że nie występuje tam zjawisko o nazwie turbodziury, być może z innego powodu. Ogólnie tam ta liniowość rozwijania mocy i momentu pozwoliła na to, że przyjemniej mi się jeździło. I powiedziałem, że wolałem silnik 1.0 wolnossącą jednostkę 75-konną, trzycylindrową od zaturbionej jednostki TSI. No tu mamy zawali drogę, może uda się nam go wyprzedzić. Na razie nie za bardzo. Więc wam powiem, zanim sobie dynamicznie pojedziemy ten fragment, ciężarówka przede mną, co mi się podoba. Układ kierowniczy pracuje fajnie. Nie mamy tu wyboru trybów jazdy. Jesteśmy zdani cały czas na jeden tryb jazdy, jedną siłę wspomagania. Czyli taki old school, prostota. Ale czasami w prostocie jest właśnie cały urok. I w tym samochodzie, w tej prostocie właśnie jest urok tego auta.
O cenie jeszcze powiem na końcu tego filmu, natomiast chcę, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Ja nigdy nie byłem fanem Fabii. Nigdy. Mało tego, wręcz uważałem, że to auto mnie denerwuje, podobnie jak Octavia, dlatego że wszystkie te auta kojarzą mi się z flotowcami, kojarzą mi się z taksówkami, głównie Octavie, prawda? Już są tak opatrzone do, za przeproszeniem, do pożygu, że nigdy mnie jakoś nie ujmowały. Miałem alergię na te modele, na Octavię i na Fabię. Rapid zawsze mi się podobał i bardzo fajnie po testach oceniłem wysoko to auto, bo świetny samochód, bardzo fajna koncepcja auta, zgrabny, a jednocześnie pakowny Rapid Spaceback. Już teraz będzie zastępowany przez Skodę Scalę, bo już wiadomo, że Skoda Scala wchodzi i zastępuje Rapida. I tu właśnie będzie jeszcze ten pomost między właśnie tą Fabią a Scalą, bo zauważcie, że Fabia w tej konfiguracji kosztuje około 80 tysięcy, mówimy zawsze o katalogu. I mam tu pewien problem, bo za te pieniądze bez problemu już dostaniemy Scalę. I akurat Skoda nie zaprosiła mnie na prezentację gdzieś w Europie, bo widziałem, że wielu ludzi, którzy testują auta na YouTube, wrzuciło filmiki. Natomiast zaprosiła mnie do Laponii, z tego zrobiłem relację dla Was, testy z różnych modeli Skody z Haldexem 4x4. Bardzo fajnie było. No nie na każdy event zostanę zaproszony, to jest chyba oczywiste, ale zmierzam do tego, że nie miałem okazji jeszcze przetestować dla Was Skody Scali i mam nadzieję, że Skoda Polska niebawem umożliwi mi to w Polsce. A wiążę z tym modelem duże nadzieje, pokładam w tym modelu duże nadzieje. Wydaje mi się, że może to być killer. Nie tylko Fabii, oczywiście dużo droższym, przede wszystkim Rapida, którego już nie będzie, ale kto wie, może nawet Golfa. Nigdy nie wiadomo, jak to się skończy. Także, żeby ten film nie trwał za długo, powiem Wam tak. Podchodziłem troszkę do testów tej Fabii Monte Carlo jak pies do jeża, ale głównie z tego powodu, że cena spędzała mi sen z powiek. Matko jedyna, 75-80 tysięcy za Fabię i to nadal będzie fajne, ciekawe auto? Niemożliwe. Tak myślałem, że niemożliwe, ale chciałem sprawdzić, bo jednak te akcenty sportowe, bardziej zadziorny wygląd, to co wyróżnia zdecydowanie ten samochód na tle innych szarych Fabianek na drodze, sprawiało, że bardzo chciałem się przymierzyć do tego auta. No i DSG, no i ten silnik 110 koni, który już daje to minimum sprawności, przyjemności z jazdy i komfortu w mieście. Natomiast nie mamy funkcji auto hold, która bardzo się przydaje, bardzo. I zawsze ubolewam nad tym, jak już mam auto z tą funkcją auto hold, przesiadam się do auta z automatem, które nie ma auto holda, no to wtedy to się naprawdę przydaje, szczególnie w miejskich korkach. Kto ma, ten wie, a kto nie miał, to nie wie, co traci. Nie musimy bez przerwy trzymać nogi na hamulcu, a przerzucanie na P nie jest zalecane, jest niezdrowe. Dobra, pojedźmy teraz trochę szybciej. Chciałbym, żeby tryb sekwencyjny, bo nie mam manetek, był zgodny z naszą motoryką ciała, czyli redukcja do przodu, downshift do przodu, upshift do nas. Niestety jest dokładnie na odwrót. Tu Skoda powinna się w końcu też nauczyć, jak inne marki, które tego nie robią, że ja nie chcę mieć do siebie niższego biegu, tylko do siebie chcę mieć wyższy bieg, a redukować sobie do przodu, a tu mamy... No ale dobra, to wiadomo, nie ma perfekcyjnych samochodów, zawsze coś musi być skopane, zawsze to powtarzam, ponieważ nie ma manetek, to ma znaczenie, bo manualnie będziemy zmieniać tylko w ten sposób biegi. To troszkę mnie denerwuje. Słuchajcie, spalanie samochodu, bo na pewno Was to interesuje, no pokażę Wam na ekranie, widzicie średnie, jeśli chodzi o długim dystansie, no to jest całkiem niezłe, mniej więcej 7,5 litra. Moje podobnie wygląda, także możemy przyjąć, że to auto będzie paliło w rocznym rozrachunku 7,5 litra na 100 km. No chyba że ktoś będzie niemiłosiernie pałował albo jeździł bardzo krótkie trasy, wtedy na pewno przekroczymy 8 litrów. Ale nadal to jest dobry wynik, biorąc pod uwagę właśnie, że mamy sprawnie działający, szybki, dwusprzęgłowy automat, auto dość dynamiczne i dające właśnie tą frajdę z jazdy. To, co nawet dawała mi Skoda Fabia z wolnosącym silnikiem, ale tu jeszcze mamy, wiadomo, tych kilkadziesiąt koni więcej. Mamy turbosprężarkę, która sprawia, że moment obrotowy dostępny jest dużo niżej, maksymalny moment obrotowy jest dużo wyższy niż w silniku wolnossącym. No i teraz, ponieważ nie ma ciężarówki, pojedźmy szybciej. Dobra. Fajnie się tym jeździ, no naprawdę fajnie się tym jeździ. To angażuje w jazdę ten mały samochodzik, ten mieszczuch angażuje w jazdę, nawet bardziej niż Skoda Rapid. I to mi się dlatego w tym aucie tak podoba, tak bardzo mi się podoba. I nie, Skoda nie zapłaciła mi za reklamę auta, zresztą każdy, kto tak pomyśli, niech się puknie dobrze w głowę, skoro są od około 10 lat liderem w Polsce, numer 1 w Polsce, to komu Skoda chce, czy nawet ma w tym interes, żeby cokolwiek płacić za dobre słowo? No, teorią spiskowym, spiskowcom i tak nie wyjaśnię, i tak nie przemówię do rozumu, więc temat zamykamy. To nie jest perfekcyjne auto. Przed nami oczywiście Mustang, jakby ktoś nie słyszał. Plaściury wszędzie obleśne, podobnie jak w Seacie Leonie, to jest domena WAG. Wytaniają tam, gdzie się da, no a tam, gdzie powinni się przyłożyć, to się rzeczywiście przykładają. Natomiast pewne elementy, tego w czasie jazdy nie powinno się robić, rzecz jasna, no ale wiecie, teraz akurat nic się nie dzieje. To wszystko jest obleśnymi skorupami. Dokładnie tak samo jak w Fabii o kilkadziesiąt tysięcy złotych tańszej, tej Fabii entry level. Zatem nasuwa się pytanie, czy warto dopłacać? I tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że powiem wam tak, gdybym ja chciał mieć Fabię, to zrobiłbym wszystko, żeby ta Fabia wyróżniała się na tle tysięcy, dziesiątków tysięcy, setek tysięcy innych <laughs> Fabii. I wersja Monte Carlo jest na to idealnym sposobem. Jest panaceum na nudną Fabię. Ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że eksploatowanie w mieście takiego auta, a więc niski profil opony, zawsze wiąże się z tym, że prędzej czy później uszkodzimy felgę, jeśli planujemy głównie korzystać z tego auta w mieście.
Cena zakupu dosyć odstrasza jak na autko tej wielkości, jak na ten segment, bo no 75 czy 80 tysięcy za Fabię jest to gruba sprawa. To są te minusy, aczkolwiek zyskujemy świetny wygląd, lepsze prowadzenie na niższym profilu, fajny silnik z fajnym automatem. I tu jest pewien paradoks, bo o ile DSG dwusprzęgłowe automaty nie są tak perfekcyjnie długowiecznymi skrzyniami jak hydrokinetyki, dlatego w perspektywie, nie wiem, 150, 200, 250 tysięcy eksploatacji głównie miejskiej DSG będzie mniej żywotną skrzynią, może się rozsypać. Tu gwarancji nikt wam nie da, że ona przeżyje, nie wiem, 8-10 lat i przebiegi rzędu 200-250 tysięcy. Szczególnie, że są skrzynie DSG mokre i suche, a tu jeśli czegoś nie przekręciłem, jest DSG 7 sucha. I paradoks jest taki, że suche DSG nie lubi korków w mieście. Mokre już tak, mokre sobie z tym dużo lepiej radzi, jeśli chodzi o bezawaryjność i długowieczność. Natomiast sucha skrzynia woli zdecydowanie trasy żywsze niż pełzanie i miejskie korki. No ale zobaczcie, mówię do Was, jadę bardzo szybko, pewnie, to jest najważniejsze, że jadę super stabilnie i super pewnie, mieszczuchem, łupinką orzecha, krótkim, lekkim autem o masie 1100 kg i 110 koni. No właśnie, chciałem sekwencję zrobić nie w tą stronę, <laughs> nie w tą stronę chciałem dać wyższy bieg. No fajnie, fajnie. Naprawdę wysoko są granice przyczepności tego auta jak na mieszczucha. Podoba mi się. Więc co tu dużo mówić, nie będę was oszukiwał. Od strony przyjemności z jazdy, od strony tego, co to auto nam oferuje i ogólnego wrażenia, jest jak najbardziej duży like, bardzo duży like. Ale u mnie jest ten problem, że gdybym ja kupował Fabię dla mnie, dla żony, dla rodziny, jako auto do miasta, to starałbym się kupić Fabię możliwie jak najtańszą, żeby właśnie to się opłaciło, żeby ta rata w najmie długoterminowym na kilka lat, potem zwrot po na przykład 4 latach korzystania, przeglądach za złotówkę, nie wiem, no 600-700 zł brutto miesięcznie, bez wpłaty własnej albo z wpłatą 5%, czy tam ile można. No, już kiedyś robiłem na ten temat film. Volkswagen Bank daje bardzo dobre kredyty, bardzo dobre leasingi i warto z tego skorzystać. W tych czasach kupowanie aut za <laughs> złotówkę, kupowanie aut za gotówkę nie ma za bardzo sensu, skoro właściwie używamy samochodu przez kilka lat, używamy takiego samochodu i go zostawiamy. Im samochód jest tańszy, tym bardziej taki manewr się opłaca. Chociaż z drugiej strony może właśnie im droższy, tym taki numer się bardziej opłaca, no ale to już nie na <laughs> ten temat odcinek. Głównie chodzi mi o to, że za niewielkie pieniądze możemy mieć bardzo fajne auto, mówię o Fabii tańszej od tej, do miasta. Ze skrzynią manualną oczywiście, więc trzeba będzie się namachać, z wolnosącym silnikiem bezawaryjnym, który można zagazować bez żadnych problemów.
A tu dostajemy wszystko jakby dokoksowane, wszystko na sterydach. Do tego kapitalny wygląd w tym kolorze i z przeszklonym dachem. Auto wygodne, komfortowe. Można nim się bez żadnych kompleksów wybrać na drogę ekspresową, na autostradę i nie ogłuchnąć przy tym, bo tak jak powiedziałem, to jest dla mnie też najważniejsze, jak jadę gdzieś kilkaset kilometrów, żeby mnie hałas nie katapultował z auta, żeby mnie nie zmuszał do zejścia z prędkości, bo no w tamtej Fabii tak było. Dobrze, moi drodzy, ponieważ miał być to krótki film, a jak zwykle będzie długi, ponad 20 minut, to miała być tylko bitwa. Tania Fabia versus droga Fabia. Powiedziałem, co chciałem wam powiedzieć. Samochód mnie nie dość, że nie rozczarował, to jeszcze mnie, no na mnie zrobił naprawdę dobre wrażenie. Ten samochód zrobił na mnie dobre wrażenie i co jest w tym ciekawe, że te wszystkie plastiki, to wszystko, tu akurat nie jest tragicznie, nie jest ten podłokietnik materiałowy twardy, to wszystko, te wszystkie te rączki, jak z najtańszych plastików wykonane. Wszędzie, gdzie nie pukniemy, to ten dźwięk nas przeraża. Ale zastanówmy się, kto to robi? Kto to robi, jeśli nie trzeszczy to w czasie jazdy? Jeśli to wszystko jest dobrze zmontowane, skręcone, spasowane, nie razi ani w czasie jazdy trzaskami, ani z wyglądu nic to nas nie razi, że jest coś krzywo, albo urwane, albo śruby na wierzchu. Kto się tym przejmuje? No ja nie. Ja się tym nie za bardzo przejmuję, aczkolwiek wiem, że dla wielu z Was ma to ogromne znaczenie, jakie materiały są w środku wykorzystane, z jakich materiałów, z jakich tworzyw jest zbudowane auto, więc ponieważ robię dla Was testy, muszę zwrócić na to uwagę. Kierownica fajna, ze spłaszczonym wieńcem, perforowana, troszkę twarda, podobnie jak w Leonie na to narzekałem, gdyby dali tu troszeczkę tej pianki, byłoby jeszcze lepiej. Jak widzicie przez cały test czarne, podsufitki czarna, kabina, fotele, jak już Wam pokazałem we wstępie. To wszystko daje ten klimat, ten pas rozciągający się czerwony, to wszystko daje ten klimat, no i śmietniczka, którą <laughs> dla Skody, Simple Covery Skody, śmietniczka w drzwiach na śmieci. To wszystko jest tak zaserwowane nam, że czujemy się w tym samochodzie dobrze. I zmieniam zdanie o Fabii, dopóki nie miałem okazji przetestować dla Was poprzedniej Fabii i tej, zmieniam o niej zdanie. To jest naprawdę świetny samochód do miasta. Ten nadaje się również, mocno szarpnął silnik przy uruchomieniu, system stop and start wcześniej zgasił, teraz odpalił, także to akurat było troszkę szarpiące. To będzie świetne auto, jeśli ktoś potrzebuje auta do miasta wygodnego w parkowaniu, w zwrotności, w zwinności, nie potrzebuje dużego bagażnika, a jednocześnie chce mieć auto, które się wyróżnia, które daje mu komfort jazdy po drodze ekspresowej autostradzie i nie przeraża go cena. Polecałbym walczyć o rabaty, bo jednak 75-80 tysięcy to trochę sporo, mimo automatu, mimo fajnego silnika, ale tylko 3 cylindry, litr pojemności.
Ale moc i moment wystarczające. Do takiego mieszczucha wystarczające. Dopóki nie włożymy do auta 400 kg czy 500, czyli maksymalnego obciążenia, myślę, że nikt nie będzie marudził, że to auto jest mułowate. Dobra, moi mili, to by było wszystko. Dzięki za oglądanie tego testu. Polecam pierwszy test Fabii, pierwszy kontakt z Fabią w moim życiu, który jakiś czas temu, tam chyba 2 miesiące temu go wrzuciłem na kanał, z granatową w pięknym kolorze Fabią, z wolnosącym silnikiem, dużo tańszą, dużo bardziej przystępną ceną. To by było na tyle. Nie zapomnijcie o aktywności, lajki, dislajki. Jak musicie, to dislajkujcie, komentarze, no i zasubskrybujcie kanał, ustawcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnych testów. Na razie. Arrivederci. Ilość obrotów kołem kierownicy. 1 i ćwierć. Pozycja 0, 1 i ćwierć. Czyli w sumie 2,5. Po odpaleniu auta miałem komunikat pikający, jest jakaś usterka, zresztą zobaczcie, wykrzyknik na desce. W menu car, czyli tu w menu samochodu, doklikałem się, że usterka, funkcja wybierania numeru alarmowego serwis. Znaczy tu mi migało, to SOS mi migało na podsufitce, więc to w końcu kliknąłem, bo mi migało, wykrzyknik miałem. No i taka jest historia dzisiejsza po odpaleniu Skody, która stała zaparkowana no, ponad dobę. Jadę właśnie nagrywać dla Was testy. Także jak widzicie, nie tylko we Francuzach się różne rzeczy pojawiają na desce, różne wyskakują błędy, żeby obalić tu pewien mit. W niemieckich autach, a Skoda jest tylko w pewnym, po części jest tylko czeska, w pewnym procencie jest czeskim autem, a tak naprawdę jest autem niemieckim, jak wszyscy dobrze wiemy. Więc no mówię, bo po to też testuję. Usterka niby nie groźna, ale jednak się zatrzymałem, wiecie, no trzeba eliminować błędy. Zobaczymy, czy w momencie, kiedy odpalimy silnik ponownie, usterka się już nie pojawi, czy będzie nadal. Tu się czerwona lampka cały czas pali. Brak wpisów. Status samochodu. No więc usterka zniknęła. Ale była. I mi tu dzwoniło, pikało. Posłuchajcie tego. Brzmi to dość dziwnie. Jak miks bulgoczących płynów, prądu, przewodzących jakiś kabli prąd. No nie wiem. Takich odgłosów nie znam z silników po ich zgaszeniu i dłuższym postoju. No jeszcze może się odsunę, bo coś wybuchnie.